Profesor Czarnek dosłownie zgrillował Romana Giertycha. Posłuchajcie.
Zaczynamy świąteczne grillowanie po procesjach, nawet jeśli dzisiaj w deszczu, to grill na gorąco się przyda. No i tak sobie myślę o tym grillowaniu, patrząc na dzisiejsze teksty choćby profesora Flisa, czy innych ekspertów od polityki, politologii, od prawa wyborczego, jakie to szczęście, że my mamy tego Giertycha. Jakbyśmy tego Giertycha nie mieli, to byśmy, można powiedzieć, nawet mogli lekko spocząć na laurach. Tymczasem facet nie tylko nas mobilizuje do pracy, ale z drugiej strony pomaga nam bardzo, bo ośmiesza tamtą stronę. Ośmiesza tamtą stronę rozmaitymi głupotami na temat przeliczania głosów w całej Polsce. Ośmiesza siebie, środowisko prawnicze jemu właściwe, jakimś mówieniem o skręceniu orzeczenia przez Sąd Najwyższy. Czyli tak, jeśli Sąd Najwyższy stwierdzi nieważność wyborów, to będzie ok. Jak nie stwierdzi nieważności wyborów, to skręci ten, te, te wybory, te, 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 to orzeczenie. Ośmiesza pomysłem o tym, żeby pan marszałek Hołownia nie dopuścił pana Karola Nawrockiego do złożenia przysięgi przed Zgromadzeniem Narodowym. Czyli chce rękami Hołowni, który za to będzie później ewentualnie odpowiadał i to bardzo mocno, bo to jest przestępstwo niebywałe, nie dopuścić wybranego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej do złożenia przysięgi przed Zgromadzeniem Narodowym, rękami Hołowni chce załatwić jakąś absurdalną kontynuację awantury w Polsce, której już nikt nie chce, nikt przy zdrowych zmysłach. Dlatego, panie Giertych, fajnie, że pan jest. Działaj pan dalej, a nasze zwycięstwo całkowite jest coraz bliżej. Bardzo panu dziękujemy.